Skoro mam poprowadzić te nowe wiadomości. Gwiazda TVN zapowiada zmiany od 4 lutego. Choć od wyboru nowego premiera nie minął nawet jeden dzień, już widać diametralne zmiany w strukturze telewizji polskiej. Ujawniono, kto może zostać nową twarzą informacyjnego serwisu. Była gwiazda TVN opowiedziała internautom o swojej misji. To dopiero początek rewolucji? Rekordowa oglądalność obrad Sejmu. Wybrano nowego premiera. 11 grudnia zainteresowanie obradami Sejmu sięgnęło zenitu. Polacy, by posłuchać decyzji marszałka i posłów, wynajmowali nawet sale kinowe, gdzie transmitowano przebieg spotkania. Najważniejszym punktem posiedzenia był wybór premiera kraju. Późnym popołudniem ze zdecydowaną przewagą na to stanowisko wyłoniono Donalda Tuska. Internet zapłonął, a pierwsze zdjęcie polityka obiegło wszystkie zakamarki mediów społecznościowych. Oczywiście wśród gratulacji i radości nie zabrakło także bardziej gorzkich momentów. Ich prowodyrem był lider rządu Prawa i Sprawiedliwości, Jarosław Kaczyński, który na mównicy zwrócić się do Donalda Tuska oburzającymi słowami. Afery nie zmieniają jednak faktu, że doszło do historycznego momentu. Widmo ogromnych zmian było widać już po kilku godzinach. Nowy premier to ostatni krok do zmian w TVP? O nadchodzącej rewolucji w publicznej telewizji mówiono już od czasu wyników wyborów parlamentarnych. Regularnie ze stacją żegnały się kolejne znane nazwiska dziennikarzy. Teraz jednak jak na dłoni widać, że pracownicy TVP drżą o swoje posady. Zaniepokojeniem wobec działań premiera podzieli się nawet podczas wieczornego wydania wiadomości. Nasi dziennikarze nieustannie spotykają się z groźbami ze strony polityków koalicji Tuska, którzy chcą wpływać na to, kto w mediach publicznych ma pracować, a kto nie. To są standardy białoruskie, odpowiada środowisko dziennikarskie, przekazała prezenterka. Co więcej, przekazała widzom wieści o zagrożeniu najpopularniejszych programów stacji, choć takie działania nie zostały jeszcze wprowadzone w życie.
Na razie na celownik został wzięty program informacyjny. Nowy prowadzący Wiadomości zdradził szczegóły swojej misji. Wybór Donalda Tuska na premiera wzbudził wielkie zainteresowanie gwiazd. Niektórzy wróżą nawet swoją szansę na stołek w nowej telewizji polskiej. Taką postawę pokazał w mediach społecznościowych gwiazdor TVN, Marcin Meller. Dziennikarz występował w popularnych programach stacji od ponad 20 lat. Widzieliśmy go jako gospodarza w m.in. Agencie, Dzień Dobry TVN, Kapitalnym Pomyśle oraz Drugim Śniadaniu Mistrzów. Tym razem wspomniał o swoim udziale w tworzeniu nowych wiadomości. Skoro mam prowadzić te nowe wiadomości, co się nie będą nazywać wiadomości i nie będzie nimi rządzić Jarek, tylko Donek, to postanowiłem godnie wyglądać, pisał, publikując zdjęcie w eleganckim garniturze. Wszystko jednak wskazuje na to, że prezenter ma inne plany wobec swojej kariery. W dalszej części postu zapowiedział projekt, która ma być skierowany do ludzi chodzących własnymi ścieżkami. Szczegóły ma ujawnić z początkiem lutego. Ale, że nie chcę robić ani dla Jarka, ani dla Donka, tylko dla ludzi chodzących własnymi ścieżkami, wtedy zapraszam was 4 lutego do. Pozostaje uzbroić się w cierpliwość.